Dzisiaj jako Fundacja D K M S e, jesteśmy na zaproszenie Fundacji Carita po to, żeby przeprowadzić rejestrację potencjalnych dawców szpiku. A robimy tą rejestrację dzięki temu, że wspiera nas drużyna szpiku, czyli organizacja poznańska, która robi bardzo dużego dla pacjentów, e, ale też rejestruje potencjalnych dawców szpiku właśnie wtedy, kiedy są ku temu okazje, żeby móc pozyskać nowych dawców.
Tak, działamy tutaj lokalnie na terenie Poznania i okolic, wspieramy rodziny onkologiczne yy, i staramy się pomagać, jak tylko możemy. Też współpracujemy właśnie z D K M S-em i często jesteśmy razem na akcjach, rejestrujemy dawców szpiku. Także zapraszamy serdecznie na nasze stoiska w całej Polsce, na imprezach zdrowotnych w większości jesteśmy i rejestrujemy dawców.
Przychodzą chętni, jest zainteresowanie?
Jest.
Tak, jest i to nawet bym powiedziała, że jak na tego typu imprezę całkiem duże. Ja myślę, że tutaj duża zasługa konferencjera, który, e, cały czas mówi i zaprasza do wszystkich stanowisk, ale rzeczywiście to, że mówię o D K M S-ie, powoduje, że ludzie przychodzą.
Podejrzewam, że niektórzy mogą zadawać pytanie, czy to boli.
E, tak, często ludzie zadają różne dziwne pytania, ale to też dlatego, że po-, panuje taki powszechny mit, y, o dawstwie szpiku, że to jest igła w kręgosłup. E, więc ja od razu dementuję, to nie jest igła w kręgosłup, są dwie metody pobrania, bo to, co my dzisiaj robimy, to jest rejestracja potencjalnych dawców szpiku. I nie każdy potencjalny dawca zostanie dawcą rzeczywistym, ale ten, który już zostanie dawcą rzeczywistym, czyli jego antygeny H L A będą zgodne z, e, tym kodem genetycznym pacjenta, e, będzie miał możliwość, e, że jedna z dwóch metod pobrań zostanie wykorzystana w jego przypadku. I teraz dziewięćdziesiąt procent to jest pobranie z krwi obwodowej, a dziesięć procent to jest pobranie szpiku z talerza kości biodrowej. I to jest ważne, że to jest talerz kości biodrowej, nie kręgosłup. Metody, które są, e, bezpieczne, przede wszystkim też jest tak, że dawcy szpiku, e, zawsze są przebadani na okoliczność tego pobrania, czyli oni muszą rzeczywiście być zdrowi, nie mogą mieć takich schorzeń, które mogłyby zaszkodzić im albo mogłyby zaszkodzić pacjentowi, więc to jest wszystko jakby pod kontrolą.
Jesteście dzisiaj w miejscu i podczas wydarzenia, na którym zapewne są pacjenci korzystający już z waszej pomocy.
Tak, jesteśmy na imprezie Rajd Po Zdrowie, która jest organizowana, tak jak powiedziałam, przez Fundację Carita.
która również jest organizacją, która wspiera pacjentów, więc myślę, że tutaj wśród obecnych osób jest dużo pacjentów, którzy albo leczyli się innymi metodami, ale być może są też tacy pacjenci, którzy rzeczywiście dostali szansę na życie dzięki pomocy kogoś, kto kiedyś się zarejestrował jako potencjalny dawca szpiku.